Te 7 znaków wskazuje, że jesteś wybrany przez Boga. Jest powód, dla którego tutaj jesteś. Ta wiadomość jest skierowana właśnie do ciebie. Od dawna czujesz, że twoje życie jest inne, że nie zostałeś stworzony, by iść tą samą ścieżką, co wszyscy inni. Stawiasz czoła trudnościom, przeszkodom i momentom, które wystawiały twoją wiarę na próbę, ale głęboko w sobie wiesz, że coś większego cię woła. Co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że te wyzwania nie zdarzyły się przypadkowo, że rzeczy, które myślałeś, w rzeczywistości formują cię do czegoś znacznie większego niż sobie wyobrazić? Biblia jasno pokazuje, Bóg wybiera konkretne osoby do swoich boskich celów, nie wybiera ich przypadkowo. Oddziela tych, których powołuje, oczyszczając ich jak złoto przez ogień. Ale jak możesz wiedzieć, czy jesteś jednym z wybranych? Istnieją niezaprzeczalne znaki, wskazówki, że Bóg położył swoją rękę na twoim życiu. Gdy tylko je dostrzeżesz, wszystko się zmieni. Nie będziesz już wątpić w swój cel, nie poczujesz się zagubiony. Zamiast tego będziesz kroczyć z odwagą, obfitością i pewnością siebie, ponieważ w końcu zrozumiesz, co działo się w twoim życiu. Dziś odkryjemy te 7 potężnych znaków, które wskazują, że jesteś wybrany przez Boga. To nie są proste idee, to prawdy biblijne, które przewijały się przez życie każdej osoby, którą Bóg powołał od Abrahama po Mojżesza, od Dawida po Pawła. Jeśli te znaki pojawiają się w twoim życiu, to nie jesteś tylko kolejną osobą na tej ziemi. Jesteś częścią czegoś znacznie większego. Twoja podróż nie jest przypadkowa, twoje zmagania mają sens, twoje życie ma boskie znaczenie. Czy jesteś gotowy, by odkryć, czy Bóg przeznaczył cię do czegoś niezwykłego? Znak pierwszy. Głębokie poczucie celu, które nigdy nie gaśnie. Zawsze wiedziałeś, że jesteś inny. Podczas gdy inni zadowalają się zwykłym życiem, ty nigdy nie potrafiłeś zaaktować życia bez znaczenia. Jest w tobie coś, co pragnie więcej. Więcej niż tylko przetrwanie, więcej niż tylko praca dla pieniędzy, więcej niż samo istnienie. Jakby twoje serce było niespokojne, nieustannie szukając czegoś głębszego. To dlatego, że zostałeś stworzony do większych celów. W Jeremiasza 1:5 Bóg mówi: zanim cię ukształtowałem w łonie matki, znałem cię. Zanim się narodziłeś, poświęciłem cię. To oznacza, że twoje powołanie zostało na ciebie nałożone jeszcze zanim wziąłeś pierwszy oddech. Twoim przeznaczeniem była misja wyznaczona jeszcze zanim świat poznawał twoje imię. To głębokie poczucie celu nie przemija z czasem, nie jest tylko chwilowym uczuciem czy inspiracją na chwilę.
To trwałe powołanie, któremu nie możesz się oprzeć, głos, który nie ustaje. Niezależnie od tego, jak często próbujesz od niego uciec, niezależnie od tego, jak bardzo się rozpraszasz, zawsze cię odnajdzie. Spójrz na Józefa z Biblii. Od dziecka miał marzenia o wielkości, wizję swojego ojca i braci, którzy mu się kłaniają. Te marzenia to nie były zwykłe myśli, to boskie wskazówki dotyczące jego przeznaczenia. Ale co się potem wydarzyło? Jego bracia go zdradzili, sprzedali jako niewolnika, a on sam został fałszywie oskarżony i uwięziony. Dla postronnego obserwatora wyglądało to tak, jakby wszystko się waliło, jakby jego marzenia były tylko iluzją. Lecz poczucie celu Józefa nie. Nawet w najciemniejszej celi czuł w sobie głęboką wiarę, że Bóg przygotowuje dla niego coś więcej. W końcu jego spełniły się w sposób przewyższający wszelkie oczekiwania. To samo dzieje się w twoim życiu. Problemy, zdrady, chwile niepewności to nie znaki porażki, to dowody, że Bóg cię przygotowuje. Kształtuje cię, byś był gotów, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego nie pasujesz do świata, który myśli inaczej? Dlaczego dążenie do bogactwa i luksusu samo w sobie cię nie zaspokaja? To dlatego, że twój duch wie, że jest czegoś więcej. Nie zostałeś powołany do życia przeciętnego. Zostałeś wybrany, by mieć wpływ, oddziaływać i nieść obecność Boga na ten świat. To niezachwiane poczucie powołania, to pragnienie czegoś większego, to pierwszy niepodważalny znak, że Bóg wybrał cię do czegoś wyjątkowego. Drugi znak – intensywne walki duchowe. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Kiedy Bóg wybiera kogoś, wróg zwraca na to uwagę. W chwili, gdy zaczynasz iść swoją boską ścieżką, pojawia się opór. Ataki, zdrady, nagłe trudności. To nie są przypadkowe zdarzenia. To dowody na to, że stajesz się zagrożeniem dla Królestwa Ciemności. Spójrz na historię Józefa. Bóg obdarzył go snami o wielkości, dobrobycie, władzy nad narodami. Ale co się potem wydarzyło? Jego własni bracia się przeciwko niemu. Wrzucono go do studni, sprzedano jako niewolnika i fałszywie oskarżono. Wyglądało to na katastrofę, lecz w rzeczywistości Bóg przygotowywał go do jego przeznaczenia. To jest coś, przez co przechodzi wielu wybranych. Wróg stara się powstrzymać cię, zanim wejdziesz w swoje przeznaczenie. Ataki przychodzą z niespodziewanych miejsc, czasami nawet od rodziny, bliskich przyjaciół lub zaufanych osób. Możesz doświadczyć odrzucenia, ludzie mogą cię źle rozumieć, a sytuacje mogą wydawać się działać przeciwko tobie. Ale oto prawda, jeśli nie byłbyś powołany do czegoś wielkiego, nie byłbyś celem.
Powód, dla którego stawiasz czoła duchowym bitwom, jest taki, że wróg widzi, kim się staniesz, jeśli będziesz trwał w bliskości. Spójrz na... Był człowiekiem wielkiego bogactwa, majątku i luksusu, miał wszystko, rodzinę, dostatek i szacunek, ale potem stracił wszystko. Wróg zaatakował wszystko, co posiadał. Ale dlaczego? Ponieważ Job był człowiekiem wybranym przez Boga. A co się stało na końcu? Bóg go przywrócił, dając mu podwójnie to, co stracił. Wróg nie atakuje tych, którzy nie stanowią zagrożenia. Sam fakt, że zmagasz się z trudnościami, bólem i próbami, jest znakiem, że Boża ręka spoczywa na tobie. To oznacza, że twoje przeznaczenie jest tak potężne, że wróg stara się powstrzymać cię, zanim w ogóle po nie sięgniesz. Znak trzeci. Przyciąganie do sprawiedliwości, nawet gdy jest to trudne. W tobie jest coś, co nie pozwala ci odejść od Boga. Nawet gdy się potykasz, nawet gdy pokusy cię otaczają, głębokie przekonanie w tobie przyciąga cię z powrotem. To nie jest zwykłe uczucie, to znak, że Bóg cię wybrał. Świat mówi, żebyś gonił za pieniędzmi, luksusem i bogactwem, nie zważając na konsekwencje. Mówi ci, że możesz robić, co chcesz, żyć jak ci się podoba i że nic tak naprawdę nie ma znaczenia, ale coś w tobie odrzuca ten sposób myślenia. Czujesz ciężar swoich czynów, nie możesz czuć się komfortowo w grzechu. To jest Boża ręka działająca w twoim życiu. Spójrz na Dawida. Został namaszczony na króla, jednak popełnił poważne błędy. Popełnił cudzołóstwo, zorganizował morderstwo, a mimo to wciąż nazywano go człowiekiem według serca Bożego. Dzieje 13:22. Dlaczego? Bo gdy upadał, zawsze wracał do Boga. Jego duch nie mógł znieść oddzielenia od niego. To jest różnica między kimś, kto jest tylko religijny, a kimś, kto jest wybrany. Wielu ludzi grzeszy i nic nie czuje, ale gdy jesteś wybrany, grzech sprawia, że czujesz się odłączony. Może próbujesz to zignorować, ale coś w tobie ciągle przyciąga cię z powrotem. To dlatego, że Bóg nie puszcza tych, których wybrał. Widziałeś to w swoim życiu. Chwilę, gdy próbowałeś podążać za tłumem, wtopić się w tło, żyć jak wszyscy inni, a jednak coś zawsze cię przyciągało z powrotem. Nie możesz cieszyć się tym, co cieszy innych, nie czując pustki. Pieniądze, luksusy, sukces mogą chwilowo wyglądać dobrze, ale nigdy nie przynoszą prawdziwej satysfakcji. Kiedy Bóg wybiera kogoś, umieszcza w nim swojego ducha. Dlatego czujesz przekonanie, gdy inni tego nie robią. Dlatego czujesz się nieswojo w miejscach, które inni celebrują.
To dlatego, że nie należysz do tego świata, należysz do Boga. To przekonanie jest jednym z najklarowniejszych znaków, że jesteś wybrany. To dowód na to, że Boża miłość do ciebie jest tak silna, że nie pozwoli ci się samo zagładzać. Będzie cię ciągle wołać, przyciągając ku sprawiedliwości. Znak czwarty. Nadprzyrodzone zaopatrzenie. Są momenty w twoim życiu, w których powinieneś był zawieść, w których powinieneś był stracić wszystko, ale w jakiś sposób Bóg wytyczył drogę. To nie jest szczęście, to nie jest przypadek, to boskie zaopatrzenie i jest jednym z najbardziej niezaprzeczalnych znaków, że jesteś wybrany. Kiedy Bóg powołuje kogoś, zaopatruje go, to nie oznacza, że życie zawsze będzie łatwe, ani że pieniądze będą spadać z nieba. To oznacza, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Bóg zapewnia ci dokładnie to, czego potrzebujesz, aby iść dalej. Spójrz na Elię w Księdze Królewskiej 17. W kraju panował głód, brak jedzenia, brak wody, a jednak Bóg posłał kruki, by go nakarmiły. Kiedy strumień wyschnął, Bóg skierował go do wdowy, która miała tylko garść mąki i oleju. Myślała, że umrze, ale jej zapasy nigdy się nie skończyły. Tak działa Bóg w życiu tych, których wybiera. Kiedy wydaje się, że nie ma drogi, On ją tworzy. Pomyśl o swoim własnym życiu. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której nie miałeś pieniędzy, zasobów, planu, a jednak jakoś udało ci się przetrwać? Może straciłeś pracę, ale pojawiła się niespodziewana okazja. Może twoje finanse były napięte, ale nagle w odpowiednim momencie pojawiła się potrzebna kwota. Może stawiłeś czoła niemożliwym sytuacjom, a mimo to drzwi otworzyły się w sposób, którego nigdy nie mógłbyś wytłumaczyć. To nie jest zwykłe szczęście, to nadprzyrodzone zaopatrzenie Boże. Boże zaopatrzenie nie dotyczy tylko pieniędzy, dotyczy też kierunku ochrony i możliwości. Wiele razy blokuje niewłaściwe ścieżki, byś trafił tam, gdzie powinieneś być. Usuwa toksycznych ludzi z twojego życia. Zamyka drzwi, o które prosiłeś, by je otworzył, tylko po to, byś później zrozumiał, że chronił cię przed destrukcyjnym. Spójrz na Józefa. Został sprzedany w niewolę, wydawało się to stratą, ale w rzeczywistości to ustawiło go na drodze do pałacu. Został wrzucony do więzienia, kolejna strata, ale ta strata umieściła go w idealnej pozycji, żeby zostać awansowanym na drugie miejsce w dowództwie Egiptu. Każda strata była tak naprawdę Bożym zaopatrzeniem w przebraniu. Tak działa Bóg. Czasami Jego zaopatrzenie na początku nie wygląda jak błogosławieństwo. Może przypominać odrzucenie, trudności czy porażkę. Ale jeśli spojrzysz wstecz na swoje życie, zobaczysz, że za każdym razem, gdy coś poszło nie tak, ostatecznie prowadziło do czegoś lepszego. Znak piąty. Noszenie ciężaru cudzych brzuch. Coś w tobie jest inne.
Podczas gdy inni skupiają się wyłącznie na swoim własnym sukcesie, komforcie i dobrobycie, ty odczuwasz coś głębszego, czujesz ciężar świata, ból innych głęboko cię porusza. Kiedy widzisz niesprawiedliwość, cierpienie lub ludzi w trudnej sytuacji, nie możesz po prostu odwrócić wzroku. To nie jest cecha osobowości, to boski znak. Spójrz na Nehemiasza. Żył w komforcie, służąc w pałacu króla, miał dostęp do bogactwa, wpływów i przywilejów. Jednak gdy usłyszał, że mury Jerozolimy są zburzone, zaczął płakać. Nehemiasz 1:4 mówi: gdy usłyszałem te rzeczy, usiadłem i płakałem. Przez kilka dni smuciłem się, pościłem i modliłem się przed Bogiem nieba. Dlaczego człowiek mający wszystko odczuwa tak głęboko coś, co go bezpośrednio nie dotyczy? Ponieważ był wybrany, ci, którzy są wybrani, noszą Boży ciężar za świat. Pewnie doświadczyłeś tego w swoim własnym życiu. Czujesz potrzebę pomocy, gdy nikt inny tego nie robi. Widziałaś lub widziałeś więcej niż to, co na powierzchni. Dostrzegasz duchowe walki, ukryty ból i możliwości, by coś zmienić, gdy inni po prostu przechodzą obok. Może dałeś coś komuś w potrzebie, nawet gdy sam nie miałeś wiele. Może nie mogłeś spać, modląc się za ludzi, którzy nawet nie wiedzieli, że się za nich wstawiasz. Może czułeś powołanie do służby, prowadzenia lub walki za coś większego niż ty sam, nawet gdy nie miało to logicznego sensu. To jest kogoś, kto nosi Boże serce. Kiedy jesteś wybrany, twój duch nie może zaznać spokoju, gdy inni cierpią. Twój ciężar jest dowodem twojego powołania. Znak szósty. Boska separacja od niektórych ludzi. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie odeszli z twojego życia? Dlaczego niektóre przyjaźnie, relacje czy nawet możliwości nagle się skończyły, choć się ich nie spodziewałeś? Może wydawało się to jak odrzucenie, ale w rzeczywistości była to ochrona Boża. Kiedy jesteś wybrany, Bóg oddziela cię od niewłaściwych osób, nie po to, by cię ukarać, ale by cię przygotować. Spójrz na Mojżesza. Dorastał w pałacu faraona, otoczony bogactwem, luksusem i władzą. Jednak gdy Bóg był gotowy, by go użyć, wyprowadził z tego życia. Mojżesz musiał zostawić za sobą swój status, relacje i wszystko, co było mu znane, zanim mógł wejść w swoje powołanie. Tak działa Bóg. Jeśli jesteś wybrany, nie możesz pozostawać w kontakcie z ludźmi, którzy nie są częścią twojego celu. Niezależnie od tego, ile macie wspólnego, jak bardzo się o nich troszczysz, czy jak bardzo chciałbyś, by zostali, jeśli nie pasują do tego, co Bóg robi w twoim życiu, zostaną usunięci.
Czasem to oddzielenie następuje w bolesny sposób, przez zdrady, nieporozumienia lub nagłe zdystansowanie się. Innym razem dzieje się to stopniowo, gdy twoje zainteresowania, wartości i rozwój duchowy zaczynają cię prowadzić w różnych kierunkach. Spójrz na Józefa. Jego własni bracia go zdradzili. Osoby, które powinny go wspierać, były tymi, które wrzuciły go do studni. Ale choć ich zamiary były złe, Bóg użył tego dla dobra. Bez tej zdrady Józef nigdy nie znalazłby się w pałacu faraona, rządząc Egiptem. Niektórzy ludzie nie są gotowi znieść twojego powołania. Niektórzy nie są przeznaczeni, by być częścią twojego następnego sezonu, a ich obecność w twoim życiu tylko cię spowolni, rozproszy lub odciągnie od twojego przeznaczenia. Może teraz tego nie rozumiesz, ale kiedyś podziękujesz Bogu za każde zamknięte za każdym razem, gdy Bóg usuwa kogoś z twojego życia, otwiera miejsce na coś większego. Znak siódmy, atakowany, ale nigdy nie pokonany. Są rzeczy, przez które przeszedłeś, które powinny cię złamać. Były chwile, kiedy myślałeś, że nie dasz rady. Czasy, gdy presja była nie do zniesienia, gdy strata bolała najbardziej, gdy zdrada była zbyt mocna, a mimo to nadal stoisz. To nie przypadek. Wróg próbował wszystkiego, by cię powstrzymać. Atakował twój umysł, finanse, relacje i spokój. Wykorzystywał ludzi przeciwko tobie, okoliczności przeciwko tobie, a nawet twoje własne myśli przeciwko tobie. Ale przez to wszystko Bóg nigdy nie pozwolił, byś został pokonany. Spójrz na Pawła w 2 liście do Koryntian 4, 8, 9. Mówi, zewsząd jesteśmy uciskani, ale nie złamani, zdezorientowani, ale nie w rozpaczy, prześladowani, ale nie opuszczeni, powaleni, ale nie zniszczeni. Tak wygląda życie człowieka wybranego przez Boga. Ataki nadchodzą, ale nie zwyciężają, burze szaleją, ale cię nie złamią. A powód jest prosty, nie walczysz sam. Spójrz na Joba, stracił wszystko, rodzinę, bogactwo, zdrowie. Wróg próbował zabrać mu wszystko, ale na końcu Bóg go przywrócił i dał mu podwójnie to, co stracił. Tak dzieje się, gdy jesteś wybrany. Bitwa jest prawdziwa, ale Boża ochrona nad twoim życiem też jest prawdziwa. Przeszedłeś przez ogień, a mimo to wciąż jesteś tutaj. Stawiłeś czoła bitwom, które inni nie przetrwali, a wciąż trwasz. To dlatego, że Boża ręka spoczywa w twoim życiu, a żaden atak wroga nie zmieni tego, co On dla ciebie zaplanował. To jest ostateczny i najważniejszy znak tego, że jesteś wybrany, byłeś atakowany, ale nigdy nie pokonany. Jeśli wciąż tu jesteś, znaczy to, że Bóg jeszcze się tobą nie skończył zajmować. Jeśli dostrzegasz tę prawdę w swoim życiu, jeśli wiesz, że Bóg prowadził cię przez bitwy, które miały cię złamać, przygotuj się, bo to, co przed tobą, jest większe niż to, co za tobą. Teraz, gdy już zdajesz sobie z tego sprawę, co z tym zrobisz, teraz, gdy dostrzegasz znaki, pytanie brzmi, co z nimi zrobisz?
Nie możesz zignorować tego, czego właśnie się nauczyłeś. Nie jesteś tutaj przypadkiem. Bóg wzywał cię, czyścił, oddzielał i chronił, ponieważ jesteś wybrany. Ale bycie wybranym to nie tylko wiedza, to działanie. Czy wkroczysz w swoje przeznaczenie, czy pozwolisz, by strach cię powstrzymał? Czy przyjmiesz Boże powołanie, czy nadal będziesz je wątpić? Czas na wahanie się skończył. Bitwy, które przebyłeś, nie były tylko po to, by uczynić cię silniejszym. Miały przygotować cię na to, co nastąpi. Jaki jest twój następny krok? Czy zobowiążesz się szukać Boga głębiej? Czy oddasz swoje plany, swoje obawy, swoje pragnienia i zaufasz, że Jego plan jest większy niż cokolwiek, co możesz sobie wyobrazić? Bo prawda jest taka, że nigdy nie byłeś stworzony do zwyczajnego życia. Zostałeś wybrany do czegoś większego i nadszedł czas, by w to wejść. Jeśli to przesłanie przemówiło do twojego serca, koniecznie zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych duchowych objawień. Polub ten film, jeśli jesteś gotów iść ze swoim powołaniem i obejrzyj film wyświetlony teraz na ekranie. Zabierze jeszcze głębiej w twoje boskie przeznaczenie. Twoja podróż dopiero się zaczyna. Bóg ma dla ciebie jeszcze więcej.